Rel. Reakcja na nutkę Meduzy z Sigma.
Ej, ej,
Yo, ta, aha.
Twitch, Twitch. Faraon no way, ona to no name i wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name, czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte. Faraon no way, ona to no name i wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name, czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte. Twitch, Twitch, oczy skierowane na mnie.
Ale co po pierwsze, drugie i dziesiąte?
Twitch, Twitch, ona tańczy bardzo ładnie. Milcz, milcz, kiedy pani wchodzi zgrabnie. Bitch, bitch, jak coś robisz, to starannie. Co cię boli? Czy aż tak cię to boli? W głowie na pamięć wersy rapowej szkoły. Życie ludzi zmienia, na lepsze, na gorsze. Wczoraj stara Skoda, dzisiaj nowe Porsche. Nie brakuje forsy, to kolejność zdarzeń. Czuję, że jestem mocny, potraktuj to jak pracę. Mniejsze zasięgi noszę, ogłoszę tylko prawdę. Bądź zawsze mordo sobą, choć nie wygrasz ze światem. Jadę sobie do chałupy byku windą. Twitch, Twitch, gadasz z Sigmą. Śni mi się mordo, że zasypiam co dzień z inną. Jedziesz ze mną, jedziesz z Sigmą.
Czy jeżeli ktoś powie o sobie, że jest Sigma, to to automatycznie nie sprawia, że nie jest Sigmą? Jak dla mnie troszeczkę mu to odbiera.
Faraon no way, ona to no name i wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name, czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte. Faraon no way, ona to no name i wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name, czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte. Gdzie co, gdzie co drugi na hotelu wali nos. Miałem wielu ziomków, pomyliłem się o włos. Życie pokazało kontur, zawsze w grupie chciałem coś. Idziesz tylko w jedną stronę jak jebany Mario Bros. Kto by powiedział, gram koncerty, wszystkie miasta, wiesz. Kontrakt na
Ej, dobra, to mi się podobało. Podobało mi się, że idziesz ciągle w jedną stronę jak Mario Bros. I ten tik. To, to, to fajne, fajne.
jak jebany Mario Bros. Życie pokazało kontur, zawsze w grupie chciałem coś. Idziesz tylko w jedną stronę jak jebany Mario Bros. Kto by powiedział, gram koncerty, wszystkie miasta, wiesz. Kontrakt na stole, chyba wjeżdża do mnie gruby cash. W ogóle się nie staram za tym, co mi zbędne jest. Meduza wjeżdża, taran wspina się na Everest. Faraon no way, ona to no name i
Dobra, ten refren jest tutaj w półtorej minuty. Refren jest dwanaście razy, bo cztery razy się to przewija i już trzeci raz jest ten refren. I już mi nawet w łeb weszło, więc to wydaje mi się, że jest nutka pod tytułem utkwi ci w głowie jak yy, kawałek kukurydzy w zębie po popcornie.
No.
Wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name.
Ta nutka mogłaby się cała składać z refrenów.
Czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte. Faraon no way, ona to no name. I wyjebane, że gardzi moim wyglądem. Faraon no way, ona to no name. Czyli po pierwsze, piąte, szóste, po dziesiąte.
Bicik też jest bardzo fajny w tej nutce. Nie wiem jak wam, ale mi bit bardzo się... Lubię takie bity. No, dlatego to my zaczynamy karierę raperską. Czekam tylko, aż Kukę będzie miał natchnienie i napisze dla mnie mega hit. Tak będzie. Old Pacier wjeżdża na rejon.
Mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój. Zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum. Kiedy mam dosyć ludzi i chcę odnaleźć spokój, zaglądam w jedno miejsce, w którym robię dużo kroków. Nie szukam powodu i zawsze znajdę sposób. Dobry beat i mikrofon to moje antidotum.